Umieram z głodu o trzeciej w nocy na dyżurze.
Zjedz serek wiejski z bananem i orzechami zamiast drożdżówki. Białko ustabilizuje cukier.
Czuję się jak balon po nocnym dyżurze.
Wypij rano wodę z elektrolitami i nie wchodź na wagę przez czterdzieści osiem godzin.
Ciągle podjadam słodycze z dyżurki.
Zamień cukier na kole zero albo owoc. Oszukasz głowę bez pustych kalorii.
Wracam po nocce i nie mogę zasnąć.
Zadbaj o ciemność w sypialni, żeby oszukać mózg, że jeszcze jest noc.
Jestem zombie dla dzieci po powrocie z pracy.
Zrób piętnaście minut drzemki kawowej. Kawa plus drzemka, zanim zaczniesz drugą zmianę w domu.
Nie mam czasu jeść w pracy, jem byle co.
Miej w torebce shaker z odżywką białkową. Wypicie zajmuje trzydzieści sekund.
Wstydzę się, że jako medyk mam nadwagę.
Zacznij od spacerów w dzień wolny, a nie od katowania się bieganiem, którego i tak nie utrzymasz.
Nie mam siły na siłownię po dwunastu godzinach pracy.
Zrób dwadzieścia minut treningu siłowego w domu, zamiast jechać na siłownię.
Zaczynam dietę i pękam przy pierwszym stresie.
Stosuj zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia. Wkomponuj batona do zdrowego posiłku.
Nie wiem już, kogo słuchać w social mediach, aby w końcu schudnąć.
Zaobserwuj profil Karol Staniewicz, aby codziennie dostawać sprawdzoną i skuteczną wiedzę.